Kiedy się urodziłam, lekarze powiedzieli rodzicom, że będę roślinką, że nie będę nawet mówić, że powinni mnie oddać, tylko będę dla nich ciężarem. Urodziłam się z porażeniem mózgowym. Mam porażone nerwy rąk, nóg i twarzy. Lekarze mówili, że nic ze mnie nie będzie. A moja mama uparła się, że zrobi ze mnie samodzielnego <laughs> człowieka. Ćwiczyłam każdego dnia, często przez kilka godzin. W końcu nauczyłam się sama jeść, umyć zęby, założyć bluzkę i mówić. Nie chodziłam do szkoły podstawowej. Uczyłam się w domu z nauczycielkami. Jeździłam też na obozy rehabilitacyjne doktora Piotra Janaszka. Zaliczyłam wiele szkoleń komputerowe, wolontariatu szpitalnego, współpracy z dziećmi i młodzieżą. Po kilku latach zaczęłam pracować. Chciałam po prostu być. Szukam wolontariuszy, szkolę ich, organizuję spotkania. Czasem oprowadzam gości po biurze i opowiadam o tym, co robimy. Potem wpisuję kartki z podziękowaniami dla darczyńców. W pracy moim głównym narzędziem jest smartfon. To w nim łączę nitki mojego świata.
Fundacji jestem człowiekiem pierwszej linii. Wszędzie pojadę, wszystko załatwię. Znają mnie we wszystkich urzędach w Koninie. Czasem słyszę, jak jakaś starsza pani w autobusie lituje się nade mną, że ja taka biedna jestem, bo na wózku jeżdżę. Ciekawe, co by powiedziała, gdyby wiedziała, że codziennie pracuję. Jestem Joanna, mam porażenie mózgowe, jestem niezależna.